Kontrwywiad R M F F M.
A jeśli Ryszard Kalisz, to oczywiście S L D. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Z tym Korwinem, jego listami, protestami nie będzie jakiegoś gigaskandalu?
Giga skandalu nie będzie, ale widać wyraźnie, że kodeks wyborczy ma jednak pewne luki, bo ja zgadzam się z orzeczeniem Sądu Najwyższego, że nie ma drogi prawnej, aby w tej chwili Sąd Najwyższy rozpatrzył odwołanie Komitetu Nowa Prawica.
I czy w związku z tym,
Jest możliwość protestu po, po wyborach, tak jak wszyscy mają protesty przeciwko przeprowadzeniu wyborów.
i czy w związku z tym nie jest tak, że widmo unieważnienia wyborów zawisło nad polską polityką?
Nie sądzę, nie sądzę, dlatego że Sąd Najwyższy, Izba Administracyjna sprawdza jeszcze, czy to miało wpływ na wynik wyborów. A, a, a tutaj w tym przypadku nie sądzę, żeby to miało aż tak duży wpływ, żeby sąd mógł, mógł uznać wybory za nieważne.
Czyli rozumiem, że gdyby to dotyczyło, gdyby to dotyczyło Platformy, PiSu, S L D, to można by się spodziewać unieważnienia. W przypadku mniejszej partii szansa na to jest mniejsza.
Ja nie chciałbym w tym momencie tak tego rozstrzygać, ale powtarzam, że przepis kodeksu wyborczego mówi nie tylko o uchybieniu w trakcie procedury wyborczej, ale również o tym, na ile by zniekształcało, na ile to zniekształciło wynik wyborczy.
Na szczęście. Na pański prawniczy nos i prawniczą intuicję rozejdzie się to po kościach.
Na mój, znaczy, jako obywatel żałuję, że nie startuje, a powinna Nowa Prawica jako Komitet Ogólnopolski. Jako adwokat muszę powiedzieć, że nie sądzę, żeby z tego powodu wybory były unieważnione.
Panie pośle, pożre was ten Palikot, a pana pierwszego.
Nie, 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 nie odczuwam tego.
On jest na fali, wy z niej spadacie. Jemu sondaże w górę i wam w dół.
On jest na fali, dlatego że nigdy niczego nie zrobił. No i może mówić co chce i nie ma żadnych ograniczeń, dlatego kłamie przykładowo w tej książce na mój temat.
Mówi, mówi, że razem mieliście zakładać partię, że się dogadywaliście, że a tak w gruncie rzeczy pan, to, pan go wykorzystał, żeby poprawić swoją pozycję w S L D.
No, ja, ja, nie no, ja oczywiście, że prowadziliśmy rozmowę na ten temat, na temat współpracy, natomiast ja mu postawiłem warunek, że to nie może być one man show, a nawet on to wszystko nazwał ruch Palikota, ruch poparcia Palikota. Wie pan, wodzów, wodzów to ja nie chcę.
Ale, a,
I ja mu to wyraźnie powiedziałem, a jak pamiętacie ten cały bardzo zresztą interesujący panel w sali kongresowej, to wszyscy mieliśmy siedzieć na scenie i być równo, a on wtedy zszedł z góry i ja i inne osoby w ogóle uważały, że on złamał wtedy umowę.
ale czy gdyby był ruch Palikota i Kalisza, to pan byłby dzisiaj w innej partii?
Wie pan, ja wtedy, to prawda, bardzo również intensywne rozmowy prowadziłem z moimi kolegami z S L D i oni warunki moje przyjęli, czyli dzisiaj S L D już nie jest taka sama jak rok temu. Nie jest taki sam jak rok temu. Jak widać wyraźnie, jest już zbiorowe kierownictwo, zbiorowy system liderski.
To o, o, tym, o tym zbiorowym systemie za sekundę, jeszcze tylko wracając do tych rozmów z Palikotem. Było blisko do tego, żeby pan dzisiaj był poza S L D?
Nie. Znaczy, to, że, to, że ja rozważałem również odejście z S L D, nie jest tajemnicą. Ja się w tej partii, jak mnie wyrzucono wtedy z zarządu, niezbyt dobrze czułem, natomiast wcale nie było blisko do mojego związania z Palikotem. To on dzisiaj tak mówi i kłamie po prostu, dlatego że on zna warunki, które mu postawiłem. Pierwszy warunek nie jest to one man show, drugi warunek chociażby je nazywa się Palikot, bo ja nie chcę na rzecz Palikota pracować, tylko na rzecz Polski.
Trzeci warunek to, że ustalamy wszystko, a on po prostu jest singlem. On jest singlem, który dzisiaj prowadzi politykę i jest gotowy powiedzieć wszystko i żałuje, że nie można nawet zaprzeczyć, bo on rozmowy prywatne dzisiaj upublicznia i, i cóż ja mam więcej powiedzieć?
I wypowiedział pan mu przyjaźń i sympatię?
To jest nieprawda. Nie, nie, ja tylko do niego zadzwoniłem i powiedziałem, żeby nie mówił o osobach mi bliskich, bo to jest nieładne.
On twierdzi, że pan zadzwonił z pretensjami.
Natomiast, wie pan, trudno już z nim kiedykolwiek usiąść przy winie, czy przy kawie, czy przy herbacie. Już nikt z nim nie usiądzie, no i dlatego jego wiarygodność jest dosyć niska.
A wracając do tego S L D, pan mówi, wszystko jest dobrze, a Olejniczak twierdzi, w partii brakuje jedności i współpracy, to przełożyło się na spadek w sondażach. Szczery chłopak.
No tak, no, wie pan, idzie, ta kampania pójdzie jeszcze dobrze, dlatego że mamy trzy tygodnie, niecałe już zresztą.
Zwłaszcza w kampanii wyborczej. Nie, nie całe,
Ja wczoraj byłem w Otwocku, bardzo kapitalny był wiec w Otwocku, spotkanie, wspierałem Katarzynę Piekarską. Widać wyraźnie, jak ludzie reagują na ulicy, jak są życzliwi, także spokojnie.
ale szczerze mówiąc, jak pan patrzy na konferencję Grzegorza Napieralskiego, na jego występy medialne, na tę konferencję z takim jegomościem za plecami, który poziewuje podczas trzymania tablicy, no nie wygląda to dobrze.
Wie pan, zawsze można znaleźć jakieś szczegóły. No dlaczego pan chce szczegółami przykryć ogół?
Nie. Ten jegomość zdominował konferencję, a pan go zna?
Yy, ja nie wiem, o którym jegomościu pan mówi, ale nie, nie zauważyłem ziewania, bo w tym czasie miałem spotkanie z kupcami na, na Ochocie.
To taki z tablicą ziewający. A uważa pan, że jest taki wynik S L D, który jest absolutnie pewny? Znaczy, że macie pewne ileś procent?
Wie pan, to jest kampania. To jest kampania i cały czas y, sondaże, jak widać, są bardzo labilne, <laughs> z góry do dołu.
No ale...
Natomiast ja jestem przekonany, obserwując chociażby nastrój wśród ludzi, szczególnie w Warszawie, że wynik będzie dobry.
A jest taki wynik, po którym pan powie, sorry Grzegorz, musisz odejść, trzeba cię zmienić?
Panie redaktorze, pan antycypuje.
No, lubimy antycypować.
No ale dlaczego ja mam z panem to robić? <laughs>
Bo pan też lubi antycypować.
No dobrze, ale teraz jest kampania, działamy wspólnie, jest grono liderskie, jest primus inter pares.
A po wyborach primusa inter paresa się rozliczy.
Każda partia po wyborach przeprowadza analizę kampanii i wyniku wyborczego.
I tę też trzeba będzie przeprowadzić w S L D.
No mówię, że każda, jak każda, to każda.
Siwiec, Wziątek, Łybacka kandydatami S L D na ministrów, a Kalisz?
Drogi panie redaktorze, już byłem trzy razy ministrem.
No Siwiec, Łybacka też już byli ministrami, a mimo wszystko cały czas Grzegorz Napieralski w nich widzi potencjał.
Ja naprawdę... No dobrze, ale wie pan, że dla mnie celem działania politycznego nie jest funkcja. Dla mnie jest działanie na rzecz dobra obywateli, żeby było dobrze zorganizowane państwo, żeby były chronione ich wolności i prawa obywatelskie.
Pan nie aspiruje, czy panem nie aspirują do żadnych stanowisk?
Ale panie redaktorze, mnie to po prostu jest to poza mną. Ja jeszcze raz panu powtarzam, no znamy się tyle lat. Pan wie, że dla mnie istotą działania jest to, żebym ja mógł naszym słuchaczom pomóc w ich sprawach prawnych, żeby zorganizować dobre państwo, żeby oni nie musieli czekać na wyroki po kilka lat, a wyroki, żeby były w miesiąc czy dwa.
Nie, nie. Oczywiście, tak. Ja... Wie pan, ale nawet, nawet traktując politykę najbardziej idealistycznie, jak sobie to tylko można wyobrazić, prawda jest taka, że na stanowisku ministerialnym można zrobić więcej.
To prawda, dlatego jak pan wie, ja ze wszystkimi ministrami sprawiedliwości, spraw wewnętrznych we wszystkich rządach miałem bardzo dobre kontakty i mam.
Ale pan już nie chce wchodzić do żadnego rządu.
Panie redaktorze, jeszcze raz mówię, naturalne jest w przypadku każdego polityka, że to są jakby normalne szczeble, tylko to nie jest tak, że ja dzisiaj wstaję rano i myślę, o rany, o rany, być ministrem. Ja już byłem. Ja siedem lat miałem ochronę boru, niech pan sobie wyobrazi, pan wie jakie to.
Gratuluję. No wiem, trudna sprawa.
Miałem wspaniałych facetów, chłopaków z boru, natomiast ja wolę dzisiaj takie życie, jak ja mam, no.
To ostatnie pytanie. Zna pan może nazwisko tajemniczego kandydata Grzegorza Napieralskiego na ministra finansów?
Nie znam.
Bo to najbardziej skrywana tajemnica S L D.
Nie, nie znam, po prostu nie znam.
A póki co ekspertem jest pan od ochrony patentowej. W S L D.
Nie znam <laughs> kandydata na ministra finansów, szczerze mówiąc.
I żałuje pan.
No ale jestem przekonany, że będzie wybitnym człowiekiem.
<laughs> Ryszard Kalisz, dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.